Witajcie! Chciałabym Wam dzisiaj zaprezentować, jak zrobić taką drobną ozdobę na choinkę właśnie w kształcie choinki. Tak jak powiedziałam, jest to ozdoba dosyć drobna, ponieważ mierzy zaledwie około siedmiu centymetrów plus nasza zawieszka i jest bardzo prosta i szybka w wykonaniu. Do jej wykonania będziemy potrzebowali białego kordonka lub też w innym kolorze, jeżeli chcecie, koralików drewnianych lub też kolorowych. Przydadzą się nam również znaczniki i szydełko. Ja użyłam szydełka w rozmiarze jeden przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra. Zabieramy się do pracy. Zaczynamy od wykonania czterech oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery. Łączymy je w kółko. Robimy sobie oczko ścisłe. I teraz wykonujemy trzy oczka łańcuszka. jeden, dwa, trzy. Następnie będziemy robili słupki, które mają być połączone u góry. Nawijamy na szydełko nitkę, przeplatamy przez sam środek naszego kółka i przewijamy teraz nitkę przez dwie nitki i zostają nam dwie na szydełku. Zaplatamy kolejną, przeplatamy, znowu przechodzimy przez dwie nitki i teraz przez wszystkie trzy, które tutaj mamy. Robimy teraz trzy oczka łańcuszka. jeden, dwa, trzy i powtarzamy tą czynność znowu tutaj w samym środku naszego kółka. Czyli robimy trzy słupki, które będą połączone u góry. Najpierw przeplatamy przez dwa, zostają nam dwie nitki. Znowu nawijamy, przeplatamy znowu przez dwie i kolejny raz przeplatamy przez dwie i później przez całą resztę, która została nam na szydełku. Tak wygląda sam czubek naszej choinki.
Robimy teraz kolejne trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. Odwracamy sobie naszą robótkę i znowu mają być tutaj połączone trzy słupki. Te trzy oczka łańcuszka odpowiadają jakby naszemu jednemu słupkowi. Nawijamy znowu tutaj sobie na szydełko nitkę. Wbijamy się teraz w tą przestrzeń tutaj i znowu przeplatamy przez dwa i jeszcze raz przez dwa, później przez wszystkie. Robimy trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy i powtarzamy znowu trzy słupki połączone u góry cały czas w tej przestrzeni. Jeden, dwa i trzy. I następnie łączymy je u góry. Robimy kolejne trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. I ostatni raz w tym rzędzie powtarzamy słupki, które są nawijane, które są, przepraszam, łączone u góry. Jeden, drugi. I tutaj, żeby wyszło nam tak samo równo jak tu, możemy się wbić w oczko i trzeci. I przechodzimy przez wszystkie oczka. Ponownie wykonujemy trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. Odwracamy robótkę. I znowu mamy trzy słupki połączone u góry. To jest tak jakby nasz jeden słupek, drugi, przeplatamy przez dwa i trzeci. Przeplatamy przez dwa i później przez wszystkie. Robimy trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. W tej samej przestrzeni powtarzamy słupki. Jeden, dwa Trzy. I wszystko łączymy u góry. Znowu robimy trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. I w kolejnej przestrzeni tutaj łączymy słupki u góry. Jeden, dwa, trzy. I łączymy wszystko razem. I ostatni raz trzy oczka. I znowu tak jakby trzy słupki. Znaczy tak jakby <laughs> trzy słupki łączone u góry. Jeden, dwa i z trzecim możemy się wbić w oczko. Trzy i łączymy je u góry. Ponownie robimy trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. Odwracamy robótkę i w tej przestrzeni robimy po dwie takie serie słupków. Tutaj jedną i tutaj dwie. Czyli nawijamy jeden, dwa i to już był nasz trzeci. Łączymy razem trzy oczka łańcuszka i jeszcze jedna taka seria tutaj. Jeden, dwa, trzy i łączymy je wszystkie. Znowu trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa i trzy. Robimy jedną serię w tej przestrzeni, czyli trzy słupki. Jeden, dwa, trzy. Łączymy je razem u góry. Trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy.
I w tej przestrzeni dwie takie serie. Jeden, dwa, trzy. Łączymy i trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. I jeszcze jedna taka seria. Jeden, dwa i trzeci wbijamy w oczko. Trzy. I łączymy je razem. Robimy teraz jedno oczko, odwracamy naszą pracę i będziemy teraz w każdym oczku po kolei robić półsłupek. Zaraz pokażę Wam, do którego momentu. Tu były trzy, trzy oczka łańcuszka, więc robimy trzy półsłupki. Dwa, trzy. I teraz robimy dwa oczka łańcuszka. Robimy słupek podwójnie nawijany. Wbijamy się tutaj w oczko. Kolejny słupek podwójnie nabijany, nawijany. Znowu dwa oczka łańcuszka. I już tutaj półsłupek. Jeden, Dwa, trzy, tutaj w oczku, tutaj znowu trzy, jeden, dwa, trzy i tutaj w oczku. I teraz, kochani, idziemy sobie dookoła półsłupkami, aż dojdziemy tutaj do tego rogu, od którego zaczęliśmy. Gdy dojdziemy do końca, odcinamy sobie nitkę w pewnym odstępie, przeplatamy ją i musimy ją sobie wpleść teraz po kolei tutaj w nasze y, oczka, tak żeby nie była za bardzo widoczna i żeby też ta nasza praca się nie spruła. Jak to zrobić? Albo możecie to zrobić igłą, albo możecie po prostu szydełkiem przepleść po kolei tutaj w każdym oczku, tak żeby nam się to później nie rozpruło. Gdy już uznacie, że ta nitka jest na tyle bezpieczna, że Wam się nigdzie tam nie wyplącze, to odcinamy ją. To też nie jest robótka, która będzie się jakoś rozciągać, tak jak na przykład torebka czy sweterek, więc nie trzeba też tego przeplatać jakoś bardzo daleko. Odcinamy. Myślę, że nic się z tym nie powinno już wydarzyć. Oczywiście wiadomo, że pracę trzeba zblokować. Ta choinka, którą tutaj Wam pokazywałam, ona też nie jest usztywniona krochmalem ani wikolem, niczym, także jest jeszcze przed tym blokowaniem, ale chciałam Wam pokazać po prostu, jak je zrobi, jak ją zrobić. Może gdzieś później udostępnię zdjęcia, jak one już będą takie sztywne, usztywnione. Gdybyście w ogóle chcieli zobaczyć, jak je usztywnić, to tutaj u góry Wam wrzucę link, jak zrobić, jak usztywniać takie robótki. I tam będziecie mieli też link do tego, jak zrobić samemu krochmal. Oczywiście to nie wszystko, bo mamy tu jeszcze zawieszkę, więc odcinamy sobie kawałek kordonka.
Taki, który będzie wystarczający dla nas jako zawieszka. Oczywiście to jest bardzo indywidualna kwestia. Przeplatamy sobie na samej górze nitkę. A tak, wpiłam się nie tak jak trzeba. Tutaj pod dwoma nitkami przeplatamy sobie nitkę na zawieszkę. Czekajcie, bo jak na złość mi to nie chce wyjść. Wyciągamy sobie koralik jeden. Przeplatamy go tutaj przez dwie nitki. Może ja Wam tego nie będę nagrywała, bo to <laughs> chwilkę mi zajmie. W każdym razie przeplatamy. Ok. Gdy nam już to przejdzie, po prostu zawiązujemy tą nitkę, tak żeby jak najmniej odstawała. Gdy ją już przepleciemy, to ja to robię po prostu w taki sposób, żeby schować to w tej naszej kuleczce. Można sobie pomóc szydełkiem, jeśli da radę, bądź też innym przedmiotem. I docelowo ma się ona schować, pętelka tutaj. To, co wystaje, można obciąć, bo to już jest teraz tak jakby zablokowane.
I mamy gotową kolejną choineczkę. Oczywiście warto jest zamoczyć taką choinkę albo w krochmalu, albo w wikolu, odrobinę rozpuszczonym z wodą. Spiąć sobie w taki sposób, żeby ukształtować te choinki. I najlepiej jest to zrobić nie szpilkami, bo mogą Wam zardzewieć i będą brudzić Wasze robótki, tylko wykałaczkami najlepiej i poczekać do wyschnięcia, tak żeby nam się usztywniły. Ja zrobię później zdjęcia usztywnionych choinek, a na ten moment wyglądają one właśnie tak. Jeżeli Wam się podobają i uważacie, że warto je zrobić jako ozdobę na choinkę, to zostawcie łapkę w górę i zapraszam Was do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie.